Znajdujemy się na tak zwanej siłowni kompleksu OSÓWKA. A z góry prezentuje się to tak. Oczywiście dzisiaj za bardzo nie będziemy tego obiektu zwiedzać, bo jest śniegiem lekko przysypane, a wystaje tu pełno drutów zbrojeniowych oraz różne dziury, nie dziury, wloty się znajdują, a ja nie mam zamiaru lecieć piętro niżej i się nabić na coś. O. Tu woda jeszcze w ogóle stoi w środku. Tam tak samo. Hmm. Tu pełno zbrojenia, drutów zbrojeniowych wystaje. Idzie się zahaczyć i nieszczęście gotowe. O. Tu przyjdziemy w lato. Jak muszę patrzeć pod nogi. Jak będzie trochę bardziej sucho. Łaziłbych tem, tymi korytarzykami, tunelami. No ale teraz woda stoi tu w środku i być może na chwilę obecną odzwierciedla to, czym ta budowla tak naprawdę miała być.
Wszędzie woda teraz stoi. Tam nawet widać w rogu na dole, jak ruły przechodziły. Według mnie to naprawdę coś musiało mieć wspólnego z przepustem ogromnej ilości wody. Coś jakby stacja uzdatniania wody, no. Być może no to pobierało wodę ze strumyków poniższych. Tu woda była magazynowana, a przynajmniej miała być, i miała być rozsyłana na inne obiekty, miejsca w tym kompleksie. Na przykład do podziemnego miasta lub na, na obozy jenieckie. I stąd by się to mogło, ta woda rozchodzić w każdą stronę, bo na oczyszczalnię to to chyba, chyba nie, nie wygląda. Tak prezentuje się siłownia kompleksu OSÓWKA w zimowej szacie. Wejdziemy jeszcze tam na górę. To fajnie, o, można niezłą glebę zaliczyć, a tego tu pełno jest. Tu wystaje, tu.
Także pozdrowienia z kompleksu OSÓWKA, z tak zwanej siłowni.